Good morning. It's for me a true pleasure to be here again in the Institute of uh, Geriatric Rehabilitation uh, for this very important day of the International Day of the Elderly. And um, I want to recognize Doctor Director Dariusz Poznawski, one of our, uh, uh, with whom we collaborate for all the advances done in this topic, and also uh, Professor Robert, I will not say your name because I will kill it, but also for all the work that we are doing together.
Dzień dobry Państwu. To dla mnie prawdziwa przyjemność, że mogę przywitać się z Państwem właśnie w Instytucie Geriatrii i Rehabilitacji i z Państwem świętować ten bardzo ważny dzień, Międzynarodowy Dzień Osób Starszych. Chciałabym powitać serdecznie pana kierownika zakładu, jak również wyrazić słowa uznania wobec pana doktora Roberta, którego nazwiska nie pozwolę sobie wymówić, ponieważ byłoby to bardzo przykre.
<laughs> Thank you. Um, as uh, uh, Director Poznawski said, uh, Poland is doing many advances uh, in, in regarding uh, the response to the elderly, but there is still a lot to do, and that's the, the base of this day.
Już pan dyrektor wspomniał, Polska dokonuje wielu postępów, jeśli chodzi o reakcję na potrzeby osób starszych, ale sporo jeszcze pozostało do zrobienia i to jest właśnie podstawą obchodów dzisiejszego dnia.
Because, uh, okay. Ah. So today we celebrate the, the International Day of the Older Person, and the topic is resilience of the older person in changing the world.
Świętujemy dzisiaj Międzynarodowy Dzień Osób Starszych. Tematem jest odporność i wytrzymałość osób starszych w zmieniającym się świecie.
Sorry. Okay, the first important point is the, the world has changed. The, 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 our demographics are changing, and the adults uh, uh, sixty years plus uh, uh, will double from twelve percent to twenty-two percent.
Pierwsza sprawa wygląda następująco. Świat się zmienia, nasza demografia również się zmienia. Populacja osób dorosłych w wieku lat sześćdziesięciu i więcej podwoi się od dwunastu do dwudziestu dwóch procent.
The population is uh, aging very fast, mu-, much faster than in the past, and you can see here the, the map of Europe and how the population is, uh, is looking in this respective.
Populacja starzeje się, starzeje się szybko, szybciej niż w przeszłości. Na tym przezroczu widzą Państwo mapę Europy i to, jak sytuacja wygląda w chwili obecnej.
And we have seen that worldwide the, the, the expectancy of life of the population has increased a lot, but not necessarily healthy years. So life expectancy grow, but, uh, uh, the well-being of the population doesn't follow as much.
A tutaj widzą Państwo również, że temu trendowi towarzyszy również wzrost przewidywanej długości życia człowieka, natomiast niekoniecznie towarzyszy temu życie w zdrowiu i w dobrym samopoczuciu, to nie zawsze idzie ramię w ramię.
Today, uh, uh, the topic is resilience of the older person in uh, changing the world. And we celebrate this opportunity every day just to celebrate the lives of the senior citizens, but also to look at the opportunities and challenges that, uh, is, uh, is presented to us.
Tematem dzisiejszego dnia jest odporność, wytrzymałość osób starszych w zmieniającym się świecie. Jest to dla nas możliwość celebracji życia osób starszych, wykorzystywania związanych z tym szans, ale również wyzwań, jakie przed nami stoją w związku z tym.
I want to put some examples of the, the contributions of the elder people, and we saw how they came to work during the pandemic, uh, the, the COVID pandemic, uh, the COVID nineteen pandemic, how the health workers returned to work. Or we also see how millions of families still relied in the elder people, uh, for taking care of the grandchildren, or even for, for money and contributions to the household.
Wiele przykładów tego, jak duże znaczenie ma udział osób starszych w życiu społeczeństwa, widzieliśmy właśnie podczas pandemii COVID dziewiętnaście. W momencie, kiedy wiele rodzin wracało do pracy, polegaliśmy na osobach starszych, wspomagaliśmy się ich obecnością w celu opieki nad dziećmi, ale również w celu pomocy finansowej dla gospodarstwa.
And as we can see, I, I brought this slide, but there are many others about the contribution to the economy. And the America, and this is a, an example from the Americas where the uh, adults uh, fifty older will be driving the economy.
Tutaj na tym slajdzie prezentuję niektóre przykłady, ale jest ich dużo więcej. Chodzi mianowicie o wkład osób starszych w życie gospodarcze. Ten przykład pochodzi ze Stanów Zjednoczonych, ale jest ich wiele więcej. To właśnie pokolenie pięćdziesiąt plus będzie głównym napędem gospodarki.
Um, today, we are, there are about two, two there are opportunities. The first one, or the first discussion is not leaving anyone behind. We know that not all, there is a big diversity of, uh, within the population of the elderly, and many of them live in conditions of vulnerability. And the second point is about listening and making elder people part of the response, listening to their voices.
W dzisiejszych czasach musimy rozpatrywać dwie szanse i możliwości, jakie się przed nami pojawiają. Pierwsza dyskusja toczy się wokół tego, żeby nikogo nie pozostawiać z tyłu. Wiemy, że w społeczności osób starszych mamy do czynienia z wielką różnorodnością. Wśród osób starszych wiele osób jest wrażliwych i narażonych. Druga, drugi aspekt tej dyskusji to słuchanie, wsłuchiwanie się w ich głos i słyszenie go.
Today, this year is focusing on women, especially on elder women, and where they face a, a special concerns and special hazards due to change in environment, social, economic. They are at the center of the inequality. And the call for the second objective is also to increase the data collection and disaggregated data by age and gender. And finally, to put women, at the elder women at the center of all policies.
Tegoroczne obchody dnia skupiają się głównie na problemach kobiet, ponieważ to one są tak naprawdę w sercu bardzo wielu zagadnień i doświadczają bardzo wielu trudności, zarówno ekonomicznych, jak i społecznych i emocjonalnych i są, doświadczają również nierówności. Także gdy mówimy tutaj o drugim aspekcie celebracji Dnia Osób Starszych, czyli o słuchaniu ich głosu, to musimy również skupić się na tym, żeby zwiększyć pobieranie danych segregowanych według kryterium wieku oraz płci, jak również musimy umieścić kobiety w centrum wielu polityk.
So today is a call for the international community and for the member states to join these three objectives. And I want to give you some examples on, on data collection and how they minimize the presence of the adult population. Of the, of the elderly population, yeah.
W dniu dzisiejszym tak naprawdę zwracamy się do społeczności międzynarodowej i do państw członkowskich, żeby skupiły się na tych trzech przedstawionych przeze mnie celach i chciałabym Państwu podać kilka przykładów tego, w jaki sposób zbieranie danych umniejsza tak naprawdę obecność osób starszych.
And one example is when we disaggregate data, when we collect data, we go for fifteen to forty-nine, usually in, in age group of five, but when we, uh, five years, but when we get to the sixty-year-old, we lump all together in sixty and sixty-five plus, not recognizing the diversity between the, uh, among the older population.
Na przykład w momencie, gdy zbierane są dane, bardzo często segregujemy je z uwagi na grupy wiekowe. Od piętnastu do czterdziestu dziewięciu lat segregujemy te grupy z różnicą co pięć lat. Natomiast jeśli chodzi o grupę osób starszych, bardzo często do jednego worka wrzuca się populację osób w wieku sześćdziesięciu plus i sześćdziesięciu pięciu plus, co tak naprawdę nie daje nam pola do tego, żeby rozpoznać, jak wielka różnorodność jest wśród tych różnych grup wiekowych.
Or for instance, when we talk about the dependency, uh, ratio, we lump all the elder people into sixty, sixty-five, yes, assuming that they are all dependents.
Również jeśli chodzi o współczynnik zależności, tutaj także istnieje taka tendencja, żeby grupować populację tych osób w wieku sześćdziesięciu do sześćdziesięciu pięciu lat i wszystkich charakteryzować jako osoby zależne.
Or for instance, uh, we con uh, the indicator considers a premature mortality defined at the age of thirty years old.
Albo na przykład przedwczesny zgon definiuje się jako śmierć w wieku lat trzydziestu.
Altogether call the attention to, to produce changes in how we reflect data.
Ogólnie zwracam uwagę na to, że należy wprowadzić zmiany w sposobie, w jakim odnotowujemy dane.
The, the global framework is here to produce these changes, and I want to call your attention to, to one of the uh, to one of the elements of the, of the framework.
Obecne są i dostępne światowe ramy służące wprowadzeniu tych zmian i chciałabym zwrócić Państwa uwagę na jeden z elementów takich ram.
And I have chosen the age-friendly cities because Poland is especially active. And I, uh, the, the Friendly Cities is a, a network to exchange practices on age-friendly to make our cities, to make our environment more friendly to our older population.
Jako przykład wybrałam prezentację działań przyjaznych dla osób starszych w różnych miastach. Jest to taka sieć, gdzie prezentowane są różne możliwości spędzania czasu po to, aby środowisko i otoczenie było dla tych osób przyjazne.
A city that is friendly to the elderly is friendly to everybody, to mothers with children, parents with children, to those that are with disability, to those that uh, may have mobility issues. And uh,
Miasto, które jest przyjazne dla osób starszych, to jest miasto przyjazne tak naprawdę dla wszystkich, dla matek z dziećmi, dla rodziców, dla osób z niepełnosprawnościami, czy też osób, które mogą mieć problemy z mobilnością.
Um, I have chosen for as uh, age-friendly cities the contributions from Poland in twenty twenty-two and twenty twenty-one. And as you see, Poland is, is quite active. And the objective of the network is to exchange experiences and to find evidence of, of interventions that work to respond to the needs of the elderly.
Wybrałam dla Państwa prezentację szeregu polskich miast z roku dwa tysiące dwudziestego drugiego i dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Jak widać, Polska jest dość aktywna i w ramach tej sieci celem jest wymiana doświadczeń i przedstawienie pewnych interwencji, które w sposób ewidentny odpowiadają na potrzeby osób starszych.
And I want to bring today one of these evidence. The, this is a pilot of uh, that um, the National Institute of Geriatrics, Rheumatology and Rehabilitation with, uh, the, the, with W H O is testing, well, not testing, uh, um, um, piloting this uh, self-management program in Poland.
I właśnie jeden z takich przykładów to program pilotażowy, który wspiera właśnie Krajowy Instytut Geriatrii, Reumatologii i Rehabilitacji, gdzie pilotuje się program samokontroli pewnych chorób u osób starszych.
The principle is that uh, uh, people go to the doctor two or three times a, a year, or one time or two times a year, but people that have uh, comorbidities like cardiovascular diseases or diabetes or hypothyroidism or hyperthyroidism or uh, any kind of disease uh, need to manage their diseases on their own with the recommendations that they get when they go to the, to the doctor.
Co do zasady, osoby starsze udają się na wizytę u lekarza dwa, trzy razy w roku, być może raz, dwa razy w roku, natomiast posiadając schorzenia współistniejące, takie jak choroby sercowo-naczyniowe, cukrzycę czy nadczynność albo niedoczynność tarczycy, osoby te są zmuszone do tego, żeby w pewien sposób kontrolować stan swoich chorób samodzielnie pomiędzy wizytami u lekarza.
But a patient finds itself, uh, um, himself or herself ninety percent of the time trying to take decisions about, do I, am I taking too much salt? Am I taking too much sugar? Am I doing enough exercises?
I taki pacjent tak naprawdę przez większość czasu, dziewięćdziesiąt procent czasu, znajduje się w takiej sytuacji, kiedy samodzielnie musi zadecydować o tym, czy na przykład ma w swojej diecie zbyt dużo soli, zbyt dużo cukru, czy też wystarczająco korzysta z ćwiczeń.
So this program aims to help the patient to self-manage better the, their diseases and the risk factors.
Program ten ma za zadanie wspomaganie pacjentów w tym, aby lepiej sami zarządzali swoimi objawami i żeby lepiej mieli kontrolę nad czynnikami ryzyka.
This program has been implemented very successfully in many countries like, uh, United States, Canada, Germany, England, Finland, here in Europe. It's based on evidence, and the focus is to self, better self-management of the diseases, but also reduce the amount of time the, the, and the, the number of times that the patients need to contact the health services.
Program z powodzeniem wdrożono w wielu krajach, w Stanach Zjednoczonych, w Kanadzie, w Niemczech, w Anglii, w Finlandii, w Europie ogólnie. Jest on oparty na dowodach i jego celem jest uzyskanie lepszej kontroli nad stanem pacjenta, ale również zmniejszenie ilości takich sytuacji, w których pacjent musi kontaktować się ze służbą zdrowia.
Uh, today, for those of you that are interested, maybe we can talk later. I just want to give you a, a little overview. The, the course was, uh, started, uh, last week here at the Institute, and for now it's uh, the first part with a trainer of trainers, and later on, uh, it will incorporate the patients, but consists, uh, on a six, a, a, a program or six-week program where the patients have the opportunity to learn more about how to self-manage.
Oczywiście jestem dostępna do rozmów kuluarowych dla tych z Państwa, których program ten interesuje bliżej. Teraz chciałabym tylko pokrótce go przedstawić. Został on uruchomiony w zeszłym tygodniu tutaj w Instytucie. W tej chwili trwa jego początkowa pierwsza część, gdzie szkolimy szkoleniowców. Później zostaną również objęci nim pacjenci. Mamy sześć głównych części składowych, podczas których pacjenci mogą dowiedzieć się więcej na temat swojego stanu.
And I'm proud to congratulate the Institute of uh, Geriatrics and Rehabilitation for the excellent launch of the program last week.
I z dumą chciałabym pogratulować Instytutowi Geriatrii, Reumatologii i Rehabilitacji pomyślnego uruchomienia tego programu w zeszłym tygodniu.
And just to finalize, I want to go back to the, I want to go back to our International Day, because today is about commitment.
I jeszcze na koniec chciałabym wrócić do naszych obchodów Międzynarodowego Dnia Osób Starszych, ponieważ dotyczy on zobowiązań.
It's uh, about uh, raising the commitment to toward ma- making the fundamental shifts to, for, to foster a healthy aging, and it's about engaging the older people to hear and amplify their voices, and finally to advance and realize all the progress that needs to be done for a better treatment of our elderly in the health systems.
Chodzi tutaj o to, aby wzmocnić podjęte w tym zakresie zobowiązania, aby umożliwić zmiany, które konieczne są do tego, aby społeczność mogła starzeć się w sposób zdrowie, zdrowy, żeby zaangażować się w to, aby usłyszeć głos tych osób, aby głos tych osób wzmocnić i osiągnąć wymagany postęp po to, aby osoby te mogły sprawnie i dobrze korzystać ze służby zdrowia.
And today, seeing all of you here, I see the commitment is here, and we are all ready to move forward. Thank you very much.
Widząc Państwa tutaj w dniu dzisiejszym, widzę, że to zaangażowanie po Państwa stronie jest i że będziemy w stanie pójść do przodu. Bardzo dziękuję.